Mamy zadanie z prawdopodobieństwa, gdzie będziemy rzucać dwukrotnie symetryczną sześcienną kostką do gry. I teraz musimy powiedzieć prawdopodobieństwo zdarzenia polegającego na tym, że iloczyn wyrzuconych oczek jest nieparzysty. I dlatego mam już tutaj przygotowaną taką tabelkę, gdzie wymnożyłem sobie, tu są możliwości pierwszego rzutu kostką od jeden do sześciu, tu też od jeden do sześciu. No i mnożyłem jeden razy jeden, jeden, jeden razy dwa, dwa i tak dalej. I skoro ma być liczba nieparzysta, to po prostu zaznaczamy tu tylko liczby nieparzyste. Czyli jedynkę, trójkę, piątkę, trójkę, dziewiątkę, piętnastkę, piątkę, piętnastkę i dwudziestkę piątkę. Pozostałe liczby są parzyste. W takim razie możemy sobie jeszcze obliczyć, ile wynosi omega. No bo jest sześć możliwości na pierwszej kostce i sześć na drugiej, czyli mamy sześć razy sześć to jest trzydzieści sześć, a prawdopodobieństwo tego naszego zdarzenia A to będzie wszystkich tych, które są nieparzyste iloczyny jest dziewięć przez trzydzieści sześć, a po skróceniu wyjdzie jedna czwarta, i odpowiedź C jest poprawna.